Siemeczko, teraz na samym początku filmu chciałem wam powiedzieć, że nie nagrał mi się dźwięk z gry, ale film i meczyki wyszły w miarę fajnie, więc postanowiłem je wam wrzucić i ich nie usuwać. Zapraszam do oglądania. Siemaneczko, ziomeczki, hej, witajcie, to Xter, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gierek przeglądarkowych. Dzisiaj zagramy sobie w World of Warships, dokładnie tak, nie będzie już War Thunder, będzie World of Warships. I bez zbędnego gadania lecimy od razu. Bitwę mamy. O, nie wszystkie statki drugiego tieru w ogóle. Mam tylko... Miałem więcej statków drugiego tieru. Zagramy sobie japońskim czołgiem drugiego tieru. Gierka już się załadowała. Jest moja drużyna i przeciwnicy. Widzę, że no nie jest dużo ludzi z drugiego tieru. Nie wiem, bo to szybko się zdobywa. Że po prostu nie wiedzą jak. Ja gram japońskim, to gościu też gra japońskim przeciwko mnie. Też drugiego tieru. Kliknij dwukrotnie lewy przycisk myszy na sektor minimapy lub mapę M, aby zwrócić uwagę swoich sojuszników na ten sektor. O, to nie wiedziałem, ciekawe. Nie wiedziałem tego. Teraz się nagra załaduje. W ogóle ten odcinek widzicie w środę i możecie mi, jutro pojawi się kolejny film i możecie porównać, jak słyszycie głos mój, bo tam nagrywałem kamerką z komputera, mikrofonem z komputera, teraz nagrywam z mikrofonem z aparatu i porównacie różnicę, czy to widać. Klikamy oczywiście, ło, halo, rozpocznij. Dobra, zaczynajmy. W takim razie. Oczywiście na full. O, i od razu się zaczyna bitwa. Spoczko. M. Super, uwaga na sektor E8. Aha, no to ciekawe. Włączymy sobie od razu. W sumie tego nie musimy... Czekaj, jak to się robi? Aha, tak. Patrzcie. That was cool. Gdzie tak można oglądać. <laughs> Gościu odpisał. Skrapę 42. Odpisał. Potwierdzam. Spoczko. O, ale nas obróciło, halo. Musimy obrócić się. Dobrze, wracamy na zero. To będzie mniej mówienia, bo <laughs> nic się nie dzieje akurat. Możemy sobie jeszcze zobaczyć sektor. Zajmować sektor B. No, <laughs> hello. O to w tym chodzi, nie? Czekaj, jak to się robiło? Alt? Nie Alt. Spacja. Który przycisk? Nie pamiętam już. Ten? Nie. Nie, to nie pamiętam już, okej. <laughs> O! Dobra, jest gościu, halo.
No, kurczę. Dobrze, mamy gościa już. Tam na horyzoncie go widać. Minimapa. F3. Nie, bo to jest głośnienie muzyki, to jest bez sensu. MK. Okej. Okej, mamy go na celowniku. Nie, się nie dostrzelimy chyba do niego, prawda? Chociaż nie, nie ma szans dostrzelić. Tu leci moja druga strzała dopiero. Jest za daleko. O Jezus, trzy jednostki na horyzoncie. Zmniejszamy prędkość na 1,2. Zwalniamy i strzelamy. Aha, musimy się jeszcze obrócić tylko. Okej, jesteśmy obróceni, to jest spoko. O Jezu, dostaliśmy. Niedobrze. Niedobrze. O, tu jest gościu z boczku. O kurde, zapylo. <laughs> Się szybko płynie, o. To winno dolecieć. Albo i nie, zwalniamy jeszcze na 1,4, zwalniamy i obracamy się troszkę. O, poleciały trzy strzały. Super. Ciekawe, czy go trafimy. Blisko. Szybko strzelamy, strzelamy. Aha, bo ja teraz widzę, że mam trzy lufy z przodu. Tu lewy dolny róg widzicie, że mam trzy lufy z przodu. No to nie jest za fajne. Obracamy się trochę i popłyniemy do nich z przodu, bo mamy trzy działka z przodu. Tego nie wiedziałem o tym. Tak, dbam. O, widzicie? Chyba ja muszę przyspieszyć, nie? O, poważne uszkodzenie, trafienie, trafiliśmy, super. Okej, obracaj się, obracaj się. Aha, ja nie mogę się obrócić. O ja cię. To będzie trudne. To będzie trudne. Czemu się muzyka tak... Co? Nie. O, patrzcie, jak idealnie. I pyk. Zrobimy sobie tak. No nie, <laughs> akurat teraz nie trafili. Muszę przeładować broń. Super. I bęk! Trafione. Poczekamy, aż się załaduje.
Lecą dwa. Kolejny. Siedem trafień, jedno poważne uszkodzenie, jedno podpalenie, spoczko. O, kolejne punkty. Wpadają expa. Zostało jeszcze 15 minut rozgrywki, ale raczej się to szybciej skończy. W jakieś, nie wiem, 5 minut, 10. Jedno trafienie w cel. 1400 damage'a chyba. Nie, to jest niemożliwe. Chyba że to jest drugi tier. O, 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 ja chcę go rozwalić. No, zniszczenie, udało się. To na moje konto wpadły zniszczenia? A ja płynę teraz normalnie. Jest, mogę płynąć. Super. To obracamy się. Zostały cztery statki. Jeden, dwa, trzy. A czwartego nie widać. Trzeba tego zlikwidować, bo jest najdalej, najbliżej w sensie. Czyli najdalej oddalony od innych. O, tak to powiem. Dawaj. Strzelaj tam w niego. No nie trafiliśmy. Trzeba szybko się obracać. Trzy, cztery. Szybciej płyniemy. Full. Ciśniemy i spróbujemy to szybko przepłynąć. Załadujemy sobie przeciwpancerne. Okej, 10 sekund. Okej. I wycelujemy sobie od razu tamtego, może go trafimy. Słuchajcie, jedynka, dwójka, czwórka. Dwójka nie umie wycelować. Ojeju, słabe. Słabe, słabe, słabe. W tego ciśniemy. 6 metrów obok nas. Strzelamy, zwalniamy. Na 1,4. I naparzamy. Się coś długo ładuje, widzę. Tutaj i tutaj. Jedynki ładujemy znowu. Trafienia, super. Dużo damage'a dodanemu. Są ostatnie trzy statki, super. Szybko. Jedynka, trójka jest, jedynka jest, naparzamy. A to dziwnie lecą te strzały. Przyspieszamy troszkę. Na połowę. Oje, trafia w nas, trafia. O ja, ale dostaliśmy. Aha, wygraliśmy, bo przekręciliśmy strefę B. <laughs> Hashtag nie ogar. 15 trafień w cel, dwa poważne uszkodzenia, jedno zniszczenie i dwa podpalenia. Słabo. Normalnie trafień w cel to jest 70. Zwycięstwo. Super. Zniszczyliśmy jednego. To drugiego tieru. Powrót do portu, tak myślę. 13 tysięcy. O, właśnie, są moje statki lepsze. W sensie, o, no, są. Co my sobie weźmiemy? Niszczyciel ruski. <laughs> Bitwa. Zagram sobie jeszcze jedną bitwę, tak myślę.
Tak, bo mamy jeszcze dopiero 9 minut nagrania, a drugi film będzie trwał też, drugi mecz też około 8 minut powinien trwać, to będzie 17 minut nagrania, czyli dla mnie taka idealny czas na film. Dokładnie tak. Gdy oglądacie w środę, to w piątek będziemy nagrywać ten Pizza Challenge, który się miał pojawić tydzień temu w sobotę. I w tą sobotę się już z pewnością pojawi. Już mamy już misję. Nie zdziwicie się, jak będzie mi telefon grał, bo piszą rzeczy na technika coś. W ogóle mogę wam dać relację, bo będziemy nagrywać film na polski, mamy taki projekt właśnie. Mamy taki projekt, że będziemy musieli nagrywać film na Festiwal Nauki, więc mogę wam podrzucić jakieś takie <laughs> najlepsze momenty z tego. Uuu, szybkostrzelny. No i widzę, że mamy torpedy. Mamy trzy, no. Mamy pociski, pociski przeciwpancerne. Torpedy mamy. Naprawianie. Granat dymny? I coś jeszcze, ale tego jest, no mamy tylko dwa, to nie wiem, czy jest sens tego używać. Mamy tylko jedną lufę z przodu, więc nie za dobrze, ale to pięknie wygląda, patrzcie. To jest piękne. That was beautiful. Przestrzelimy? O, myszka mi uciekła. Nie, nie przestrzelimy, dobra. Halo, jedynka, obracaj się. O, oglądamy teren. Patrzę na teren. Plum. Dobrze, my płyniemy raczej. Mapa. My jesteśmy tutaj, to popłyniemy sobie tutaj. I tutaj. I tutaj się gdzieś zatrzymiemy mniej więcej. Albo nawet nie. Tutaj. Okej. I tu niech nas autopilot poprowadzi. Sobie odpiszę. <laughs> Jesteśmy po szybkim, krótkim cięciu, bo piszło do mnie, piszło. Nie, dajemy 1, 3 na 4. Kto do mnie strzelił? Wieżę mi rozwalili. Serious, seriously? To chyba moi w ogóle. Leci? Nie. Ale możemy posłać na niego torpedy. Trójka. Uwaga. Trzy. <gasps> Ale kozackie, nie? Nie, ale fajne. Świetne to jest te torpedy. Czyż nie? Dobra, jedynka. Szybko obracamy się, zwalniamy na 1,4 i nawalamy. Czekaj, minimapa. I tutaj Dobra, trójka, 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 weźmiemy sobie te. Dobra, nie ma sensu czym to robić. Zniszczymy drugą wieżę, ma tylko jedną wieżę. O ja cię. O, trafiłem z tego, z torpedy. Giniemy. RK. Ile naprawi? Praktycznie nic nie naprawiło. Giniemy w tej rundzie. Ale nie przynajmniej jest jeden zniszczony. 1 za 1 będzie w takim razie. Szybko dwójka, przylatuj. I szybko torpedy, tak? I torpedy. Trzy, trzy. Patrz, ile torped leci. Ja chcę to widzieć. Serio? Nie, trafiło. I niestety koniec. Ale trafiło te nasze torpedy tam lecą w ogóle. Tryb widza oczywiście weźmiemy sobie na chwilkę. Ja zrobię cięcie i zobaczymy się, jak już sobie nasi tutaj sobie poradzą.
6.5 hours later.
Został ostatni przeciwnik. <laughs> Szybko to poszło. W jakieś 2 minuty ich rozwalili. Przejdziemy sobie na tamtego. O właśnie, na tego gościa chciałem przejść. Bo sobie do niego tutaj nawala. I za chwilę powinniśmy wygrać spokojnie. Tylko on się od niego oddala. Ale też raczej kwestia czasu. Okej. Przejdziemy sobie na tego, może. Bo tak do niego strzela. Strila, o. I za chwilę mamy koniec. 7 trafień. Jedne uszkodzenia krytyczne, jedno podpalenie i jedno trafienie w cytadelę. <laughs> Czy jak to się tam nazywa. Zwycięstwo, tak czy siak. 7 monet, i tak dalej, i tak dalej. Wracamy sobie do portu. Super. Super, super, super. Dobrze, myszki, to na tyle w tym filmie. Jeśli wam się on spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Ja się teraz z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych filmach, vlogach, cokolwiek. Cześć!
I can't stop.